Sąd Rejonowy w Trzciance. Proszę celowo wybrać numer wewnętrzny lub czekać na połączenie. Biuro Obsługi Interesanta 65. Pierwszy Wydział Cywilny 10. Drugi Wydział Karny 20. Trzeci Wydział Rodzinny i Nieletnich 30. Piąty Wydział Ksiąg Wieczystych 50. Szósty Zamiejscowy Wydział Ksiąg Wieczystych w Czarnkowie 60. Sekretariat Zespołów Kuratorskiej Służby Sądowej 90. Oddział Administracyjny 80. Sekretariat Dyrektora Sądu 85. Samodzielna Sekcja Finansowa 86.
Wszyscy konsultanci są zajęci. Jesteś pierwszy w kolejce. Przewidywany czas oczekiwania poniżej minuty.
Słucham, administracja Jawowska.
Dzień dobry, Karolina z rodu Biskupiak, po mężu Mądrawska. Ja chciałam rozmawiać z kierownikiem, z prezesem, kto tam w tym sądzie jest najwyższą rangą w tym...
A w jakiej sprawie pani dzwoni?
W swojej sprawie. W sprawie Karolina Mądrawska z rodu Biskupiak.
Dobrze, ale proszę...
Są jakieś listy do mnie, ja nie odbieram, proszę panią, bo sąd przez rok czasu nie wykazał uprawnień, że są legalnie na terenie mocarstwa naturalnego Polski. Że tutaj zasiadacie.
Proszę panią,
Więc proszę nie dyskutować, tylko z kimś kompetentnym mnie połączyć.
ale ja muszę wiedzieć, do jakiej sprawy pani dzwoni. No jak mogę panią przełączyć?
Ale ja pani już powiedziałam, że ja chcę z kierownikiem, z prezesem, kto jest tam ponad panią.
Chwileczkę, tak?
Proszę bardzo.
Pani dzwoni jakaś mądrawska.
Nie jakaś mądraska, tylko Karolina, polska kobieta.
Z prezesem, który jest wyższą rangą. Rozmawiać z sądzie. Kto jest na zewnątrz.
Administracja Bylewska, proszę.
Dzień dobry, Karolina.
Kobieta.
Karolina z rodu Biskupiak, po mężu Mądrawska. Jeszcze raz poproszę nazwisko.
Ale czyje, proszę pani?
No pani nazwisko.
Bylewska.
Dziękuję pani bardzo. Proszę panią, znowu listonosz miał jakiś list.
Proszę.
Ja od was tych listów nie odbieram, bo wy do tej pory nie wykazaliście legalności zasiadania na terenie Polski.
A proszę mi powiedzieć, to jest jakaś sprawa cywilna, karna, rodzinna, z jakiego wydziału ta sprawa jest?
Tak, cywilna, spadkowa, spadkowa.
Proszę mi powiedzieć. To ja już panią przełączam, tak?
Do kogo mnie pani przełącza?
Dzień dobry. Sąd Rejonowy.
No. Do podrzędnego znowu urzędnika, który nie będzie wiedział, o co w ogóle chodzi.
Prezesi.
Wydział Cywilny, Anna Fursz, słucham.
Dzień dobry, Karolina z rodu Biskupiak po mężu Mądrawska. Czy jest pani w stanie wykazać uprawnienia do zasiadania w sądzie polskim? Przysyłacie do mnie listy, a nie potraficie wykazać uprawnień.
Ale kto jakie uprawnienia ma wykazać, proszę mi?
Normalne uprawnienia, że jesteście polskim sądem, że działacie dla dobra narodu polskiego. Inaczej nie przysyłajcie mi żadnych listów, bo nie jesteście w stanie orzekać w mojej sprawie.
No proszę to na piśmie złożyć, tak?
Nie będę składać do okupanta żadnych pism i od niego przyjmować. Czy pani to przyjęła do wiadomości? Okupujecie Polskę.
Nie wiem, co mam pani powiedzieć na to.
Do Ziobry proszę pisać.
Ale o co?
O to, czy macie legalność do wykonywania swoich zadań, do orzekania w mojej sprawie spadkowej. Czy wy jesteście legalni? I wtedy możecie dopiero ze mną rozmawiać. A nie jakieś pierdoły mi przysyłać, której nie wiem nawet o co chodzi. Nie potraficie ukarać kobiety, która mnie okradła. Mojego byłego zmarłego męża. Wy chcecie orzekać w sprawie spadkowej. Na jakim prawie w ogóle? Jakim prawem się posługujecie? Proszę mi powiedzieć, jakim prawem się sąd w Trzciance posługuje?
Takie pytania proszę kierować do orzeczników, a nie tutaj do wydziału, do pracowników, którzy wykonują tylko zarządzenia sędziów.
Do jakich orzeczników? Do jakich orzeczników?
Tak, no
No to przecież pani wydaje wyroki.
ja nie wydaję wyroków, ja tylko jestem tutaj do wykonywania zarządzeń sędziów.
No to po co pani odebrała ten telefon, jak ja chciałam z prezesem, z kimś, kto jest nad panią, rozmawiać? A wy się tylko przełączacie.
Nie wiem. No ja tutaj, ja jestem w Wydziale Cywilnym i tutaj ja żadnych orzeczeń nie wydaję, także
Psychologię robicie. Uprzedzam, rozmowa jest na YouTubie i ten oszust niech sobie odsłucha na kanale Karolina Mądrawska, bo to jest kolejny raz, co po prostu mnie dyskryminujecie i w ogóle nie jesteście w stanie mojej sprawy załatwić, a udajecie, że załatwiacie ją.
proszę się kierować bardziej właśnie do prezesa, a nie tutaj do wydziału, tak? Bo my tutaj
Łączyła, proszę mnie przełączyć z powrotem do prezesa, bo to sekretarka właśnie przełączyła do pani.
Dzień dobry. Sąd Rejonowy w Trzciance. Proszę celowo wybrać numer wewnętrzny lub czekać na połączenie. Biuro Obsługi Interesanta 65. Pierwszy Wydział Cywilny 10. Drugi Wydział Karny 20. Trzeci Wydział Rodzinny i Nieletnich 30. Piąty Wydział
No, słucham, administracja Jawowska.
Z prezesem chciałam się połączyć.
Wie pani co, pani prezes jest na urlopie. Będzie w sierpniu. 16 sierpnia, jakby pani mogła.
Przecież ja słyszę, bo nagrywam tą rozmowę, jak ktoś z tyłu panią informuje o tym, co pani ma mówić.
Tak. Wie pani co, no 16 sierpnia pani prezes będzie.
Robicie sobie ze mnie żarty, ale te żarty się skończą. Już niedługo wam się te żarty skończą, bo jesteście nieodpowiedzialni wszyscy w tym sądzie. Rozmowa jest nagrywana, proszę sobie odsłuchać. Karolina Mądrawska, a dzwoniła Karolina z rodu Biskupiak po mężu Mądrawska. I na tym kończę, bo normalnie jesteście niepoważni ludzie. Niepoważni, będziecie wszyscy rozliczeni z tego. Dziękuję, wszystkiego dobrego życzę.
Do widzenia.
Do widzenia.
Dodzwonili się Państwo do komornika sądowego przy Sądzie Rejonowym w Szamotułach, Rafał Nowak, Kancelaria Komornicza nr 1 w Międzychodzie. Kancelaria czynna jest w poniedziałki od godziny 7:30 do godziny 18:00, od wtorku do piątku od godziny 7:30 do godziny 15:30. Komornik pełni dyżur wtorki od godziny 10 do godziny 13. Kontakt telefoniczny z kancelarią wtorki i czwartki od godziny 7:30 do godziny 15:30. Dane kancelarii, wzory dokumentów znajdują się na stronie www.międzychod-komornik.pl. Informujemy, że wszystkie rozmowy są nagrywane. Jeżeli nie wyrażasz zgody, prosimy o rozłączenie się. Proszę poczekać na połączenie sekretariatu. Dziękuję.
Połączenie nie może być zrealizowane.
Tak działa komornik w Międzychodzie, który dzisiaj jakieś pismo sobie wystosował. Tylko nie potrafi telefonu odebrać i zobaczymy, jutro zadzwonię jeszcze raz i zobaczymy, co będzie miał do powiedzenia ten człowiek, który nielegalnie zasiada na terenie naturalnego mocarstwa polskiego.